Siemka widzowie, dzisiaj gram pierwszy raz w Stumble Guys i nie wiem, jak to mi wyjdzie, ale na razie jestem słaba. Możecie mnie znaleźć jako Lady Hannah It. O Boże, jakie to crazy. Jest aż takie trudne. <laughs> No może jednak. Dobra. Mamy już to z głowy. O nie! Co? Kurczę, nie jest to takie łatwe. Geronimo. Dobra, dam radę. Ja. Udało mi się. Teraz czekam na resztę. A ogólnie ci gracze nie mają nazwy. O, tu ktoś ma nazwę. A to? Okej, no to musimy czekać. Aha, koniec rundy. Ura, wygrałam. Dobra, losujemy na nową mapę. Byłoby dziwnie, jakby była to sama. O kurde, co to jest? Aha. Nie, <laughs> błagam, tylko nie to. Nie chcę strzelać goli. To jest okrutne. Gorzej być nie może. Aha, strzeliłam gola. Kurde. Nie pomyślałam, że w Stumble Guy będzie strzelanie goli. No kurde. A wam to dziwnie zrobił. Aha. Kurde. Jej.
Ogólnie to jakiś głupek z pomarańczowych chyba zrobił samobój. Ale okej. Kurde. No kurde, co on robi? Jaki Kejzik. Przecież wszyscy tu są na remisie. To będzie dogrywa, czy co? Nie. Co za kubek? Pacam. Rzuca do naszej. Ojej. Jezus. Okej. Nie, odpadłam. <laughs> Ale jak dla mnie to jest taki trochę bez sens. Dobra. Spróbujemy jeszcze raz. Kurde, jaki ten skin jest brzydki. Okej. Dobra, musiałam zrobić jedną rzecz, ale już jestem. <clears throat> Co? Okej. Dobra. Dla mnie trochę bez różnicy. Kurczę, ale zaraz będę musiała kończyć odcineczek. Szybka rundka i kończę. Auć. Jezu, co to jest? Ogólnie to nie jest aż takie trudne. Tylko tamten ostatni jest taki. Eee! Co to? Jezus Maria, co to jest?
Czemu mnie tak? Nie, nie jestem. Kurde, chyba przegram. Nie. Nie. O Jezus. Serio. Dobra, udało mi się. Kurde, będzie pewnie. Aha, koniec rundy. Okej. Ja żyję. Okej, ile my teraz będziemy, kurde, tak tańczyć? O. Dobra. O, na tym nie byłam. Coś nowego. O, jakiś nie spadł. Czy nie? Nie! Co? Dobra, koniec odcineczka. Pa, pa. Widzimy się w następnym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Dajcie like do filmiku i subskrybujcie mój kanał. A ja Was żegnam. Pa!